Nowa limitowana kolekcja ubrań i gadżetów Record .me jest już dostępna. Przejdź na kamerzysta.store lub kliknij link w opisie. Te Witam Państwa, bardzo serdecznie, jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie balon challenge, balon challenge W każdym razie, challenge będzie polegać na tym, że podzielimy się na pary Jest sześciu kandydatów, którzy będą chcieli wygrać pieniądze No i podzielimy się na pary po dwie osoby Oczywiście zagramy w butelkę, żeby były równe szanse Ja nie gram, bo ja rozdaję pieniądze Ja będę was nagrywać, czyli standardzik Do wygrania jest kaska Challenge polega na tym, kto pierwszy w parze przebije balona używając do tego bardzo, ale to bardzo dziwnych pozycji Będziecie mieli do wyboru naprawdę, ale to naprawdę dziwne Pozycję, możecie również wymyślić pozycję, jeżeli jesteście w stanie. Chociaż patrząc na Was, no raczej nie macie z tym dużo do czynienia. W każdym razie, jeżeli Ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołożę najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się wbić milion subskrypcji. Ty możesz właśnie w tym pomóc, także cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania, już wybieramy. Parki. Winka winka zapraszam na środeczek. Musisz zostawić świniaczka. Gramy buteleczką, zapraszam państwa wszystkich na środeczek. Kto kręci jako pierwszy? Ja mam sprawę, bo ja zawsze na domówkach grałem, z nami to... Dobrze, no to kręć, kręć. Kasper, no, czego ty się śmiejesz? Dopiero no, czy... wybieramy z kim. No i znowu kręć. Ale on co? No jeszcze nie raz nie kręć. Aha, wymyśliłeś własne zasady kręcenia Tak. Ale no, się razu, jak <laughs> to może wskazówki Brawo, Nie po prostu, on ma kręcić dwa razy, no dawaj. Musisz no, tam tak jakieś wskazów, tak? I Jeszcze raz proste kręcić, no. Ty ustalasz jakby kto będzie z kim w parze, no. I, I tak, tak wypadło na ciebie, czyli jesteście sobie pisani. Idź, I co, on już nie kręci? Idź, on już się kręci. Chodź tu do mnie. Ale Dobre, karinka z kim? To nie Kody jest Karinka, z Nie wiadomo Aha, co to nie czyli jeszcze raz kręcić No dobra, to kręć jeszcze raz Karinkazy. z... No dawaj, kręć kr Odejdź Karina z kółka Czemu to tak działa? Czyli zostajesz z Jolką yeah, Znowu, znowu to samo już drugi oh, raz Pamiętasz nagrywaliśmy yeah. podobny odcinek z różnymi po, yy, pozycjami To była joga, tak? teraz niestety to będzie z balonem I znowu widzimy się razem uh. Nie do A jest jaka jest pierwsza pozycja? Nie mnie. Musicie przebić balona W ten sposób o. Musicie o. go przebić W dowolny, dowolny sposób Może cringe tak, tak. nie ale tak, tak. musicie tak. go przebić oh, yes. Ten kto yes. przebije tego balona Wygrywa trzy paczki Także będzie kilka pozycji i Mam nadzieję, że wam się prędzej czy później uda To co, zaczynamy? Oni chcą oszukiwać Paznokciami pokazać, żeby nie przebijać nie możecie, odnoś, nie możecie dotknąć, nie możecie dotknąć. Metalowe zamki też proszę usunąć. Dredziarz musisz ściągnąć pasek. Dobra, także widzimy się zaraz. Muszę zmienić spodnie. Przyjmijcie pozycję. Jak powiem start... Jak, jak powiem start, zaczynamy. 3, 4, start! Wow. Wow. Sekundy, 11. Dwie, sekundy. Dwie sekundy! Dwie sekundy! Kto to przybije ładnie Chyba nikt. Chyba nikt. Chyba dwóch sekund nikt nie będzie. Chyba, chyba nie zrozumiałeś. A jest OK, czyli ty jesteś z przodu, a ty z tyłu. Od tyłu, dobra. Super wyzerwany. Trzy, cztery, nie start. Niczej, nicej! O tak, teraz! Teraz! Przycisnij ją! Przyciśnij ją, Karina! Przyciskaj mocniej! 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 Karina! No dawaj, lecisz, mocniej! Mocniej, Karina! No dawaj! No dawaj, jeszcze dawaj Karina! No dawaj, no musisz przebieść! Zamijcie się może! Widać że Karina nie nauczona! Przebijecie balona no bez przesad! Amatorka dobra, nie ma co. I tak wygrałyście, bo Stop, na minutę. No dobra, może ta pozycja po prostu wam nie podpasowała. Tutaj. Na tabeli została wam kreska. Mają kreskę na tabeli. Ja mój... Pojęszać tak? tak nie ogólnie. E, musisz się wykryć. żeby miał e, odpowiednią siłę do tego, żeby to przebić. Dobra, e, przygotujcie o, się, się... Dobra, Dobra, ja Przygotujcie to, się. Nie, nie czuję. Start. Trzy. Ułóżkę. Czekaj, czekaj. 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 Cofnę. Cofnę nagranie, bo wydaje mi się, że on złapa A, a Sprawdziliśmy. A e, rzeczywiście Dredziarz nie dotknął tego. Myślałem, że oszukiwał. Myślałem, że a, igły sprawy. sobie e, powkładał, ale, ale jednak jak wiele zobaczył, to co? So. Ręce, tak? tak, to jest druga Chcemy musicie to przebić Możecie zrobić to dowolnie, ale balon musi znajdować się tak. Przez cały czas e, Gdzie się musi się znajdować? Na plecach, tak? Tak, tak Nie tak. może niżej być Nie może być niżej Mniej więcej masz się w tym odcinku znajdować No dawaj, spróbuj znowu przebić Ja bym przebił, ale pokażę wam jak to zrobić <śmiech> <śmiech> ja <bym> to... <laughs> Tak, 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 tak jak ostatnio <laughs> Delikatnie bym to zrobił No to dawaj, przebi. Nie hmm. Zajmijcie pozycję i zaczynamy tutaj Musimy sobie wsadzić balona najpierw Tak, tutaj ma być? Tak, tu ma być balon Jesteście w pozycji? Mhm mm No Trzy cztery start! nie, nie, poprasz się, spójrz. To to yeah, trochę niżej zrobił. So, no dawaj, dabaj, um dana, dawaj, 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 dawajcie No jak? Nie. Kreseczka na tabeli, kreseczka. kreseczka. Czyli to odpada? Odpadacie? I... Nie. Właśnie tak mi mózg wyleciał, nie? Od tego ciśnienia. Czyli odpadacie, tak? Tak. Chyba tak. Stop tak. Odpuścili, to jest dyskwalifikowanie, dobra. Teraz stykam i na Jesteście gotowe? Przyjmijcie pozycję. A może wyżej być, być troszeczkę? Może być, minimalnie. Trzy, cztery, dam. Ja bym to niżej dał. No i teraz Aaaa, Już prawie, prawie, Właśnie, to nie jest tak łatwo Kali, na ręce mi No dawaj, dawaj, dawaj Tu się jakby To nie jest tak łatwo Ci powiem Nie no, nie, raczej się połamiemy No przecież się odkształca Cała ta glina na Dobra, trzy, cztery, start Niczej, niczej! Udało się! Że... Ale zgarniają kasę dzisiaj! Ale 6 stówek już im wpadło! Chciałem, ja że to zrobi, ja byłem pewny, że to zrobi. Jakiś rozporek To to jest dopiero para! To to jest para! A ile za no czy suby? A W ogóle granic. nie wyjaśniłeś zastosowania. Ja taki stop. spontan. Ten odcinek to jest taki spontan, że ja nie naprawdę nie bardzo piękną paru jestem. No. Weź, przestań ten człowieku. <grym> Hajs się robi sam. No i teraz ostatnia pozycja to jest na przetulaska. Czyli ostatnia. Ja więcej nie będę tego robić. Sam zerów. Czyli po prostu. <grym> ale ty ją ja mocno kochasz. ale on kocha tak mocno. Karinke. Tu ci na nogach. Na no, <noise> Ojej, kufka No dobra, to co? Zaczynamy konkurencję. 3, 4, start. No to, to było ułamek sekundy. Ja nawet znaczy, nie, zdążył, nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Czyli, że robimy 0, 0,00? Nie, 0, nie. No to było praktycznie nieraz. Nie montażysta pokaże, montażysta pokaże. Dobra, kto następny? 3, 4, start. To też był ułamek sekundy. To też był ułamek sekundy. Ale to nawet ci nie da tak kliknąć nie szybko On to pokaże Będziecie mieć wypłacone dopiero jak to sprawdzimy, bo nie wiem kto szybciej przebił Wy też to musicie zrobić No dobra Trzy, cztery, start To było najszybsze To było najszybsze Na pewno Ja To jedno, każdy miał tyle samo W sensie fajnie wyszło nie? nie no to nie, no to po prostu to jest dobre, nie? W sensie, szybko to się robi, to jest tylko balon, no, nic wielkiego. Ale siłę, powiem mam naprawdę, on ma siłę To nie jest sobie. kwestia siły, to jest kwestia tego, że on jest z tobą w parze. Nie. Dobra, następna pozycja, ja leżę, ty musisz mnie. nie, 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 obróć się, Karinka. Tyłem, szaleń. I musimy przebić w ten sposób. O, jest. Ulala. Ale to będzie ból, nie możemy się podnieść. Dawaj. No. Ja tego nie robię, ogólnie chciałem wam tylko powiedzieć, że to był zły pomysł. Ja wiem, że... Jeżeli ty na niego siądziesz, to będzie mili, milisekunda, ale on może zryzykować zdrowiem, życiem Auć, auć Wiesz co? Nigdy nie byłeś na tyle dziany, żeby mnie kupić, żeby kupić szacunego bez tego człowieka Jest to ja będę na dole Ujeżdżaj O nie Pokaż ten zameczek Ej, Co? Pokaż Zameczek Jaki zameczek? Ty, ty jesteś Ja, no o, Przeciwko kołku Dobra, ale zameczek nic to nie jest Proszę, Proszę zmienić spodnie Proszę stoperek To wiesz co? Może położę na brzuchu po prostu. Co to znaczy? Żeby się położył na odgór. Moje klejnoty koronne będą całe. To Moje samo. nie były. Moje nie były, On jest w podawnej z Po prostu i to jest twój problem. Ile Karina, ważysz? Nie, nie odpowiesz. Dobra. Się Ile ważysz, Mariusz? 92. Da, tak serio. 75, patrz. No to tak no, nie dużo różnicy. Dobra. Dobra. Raz, to tak. oh, wciskaj. Dobra. Aha, no aha, no ja jak wolicie, tak, możecie tak, zrobić tak, ale będzie wam ciężej. 3, 4, restart. Jeszcze raz. I jeszcze raz musimy zrobić, bo Dredzia oczywiście stwierdził. Okej, okay, ten czas był około dwóch sekund, także stwierdziliśmy, że jeżeli oni zrobią to szybciej, e, bądź wolniej, no to po prostu będziemy e, wiedzieć. I jeżeli będzie konieczność, no to powtórzymy to po prostu e, już na sam koniec, w sensie próbę jego, jego. E, także no na razie nie trzeba tej próby powtarzać. Jeżeli będą jakieś przypuszczenia, że mogą być szybciej albo wolniej, no to wtedy dopiero będziemy powtarzać próbę. Czemu wy w ogóle tak to robicie? No nie wiem. Tak jest łatwiej. Myślisz? No dobra, zajmij pozycję 3-4, start. Zabierasz ja się, bo jest jak straszny. Nie, nie, nie. Jesteś, jesteś tak słaby. Odawaj, dawaj, Karinka. To nie fajnie, to ja tak tak się... Odawaj, Karinka. Jest! 21,66. Także tak jest wasza że... Szybciutko ci poszło Szybciutko, szybciutko, tak Dobra, to co? Teraz wy Nie połamiesz mnie, a w sensie Ale no tam, tam, że ja mam kości, tu są kości, przecież ja kości kości No właśnie, dlatego ja się odwracam, wiadomo dlaczego Tobie to pewnie biednica przestaje jest dupy, dziś... nie? zajmę życie tak to... Po prostu nie chcę, żeby mnie bolało I tak to... będzie inaczej. Nie pomagasz! Nie pomagasz O Jezu! No. Nie pomagasz! Раньше так сказала мама. Три, четыре, старт! О, первое! Łatwo, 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 łatwo. Jak na razie tak naprawdę nikt nie ma z nimi konkurencji. 1200 zł, reszta zero. Czemu jest? 1200 zł macie do, no, do podzienia na pół, ale to jest... dla mnie to jest no, niesamowite. Co? Ale co jest niesamowite? To jest tylko balon. To jest typu. niesamowite. Masz tak? Ale to jest tak. tylko balon! To jest tylko balon. To jest tylko balon! Co byście mi podłożyli i tak by pękła. Wygrajcie w końcu, nie oddawajcie wszystko. Dobrze, dobrze, ale to nie jesteście tak sprawiedliwie. Oni trenują podążkę. Dzięki, tak? I w ten sposób. Możecie to zrobić tak, tak. <grym> Jak ją popchnął, nie? I odruch zwierzęcy. <grym> no dobra, nie będę tego przebijać. W każdym razie możecie w dowolnej pozycji tylko osoba, która będzie przebijać, ma być na, na ruchu. Czyli ma być I... na, na kolana. W ten sposób, na kolana. Macie być na kolana, nie możecie w ten sposób. Dobra. No to co? Dobra, dajcie tego bronu. Dawaj po start. Ale no to było dobre. Ale masz opóźnione zapłodnie Co to jest? słaby wynik. Powiemy? Ale kaleki ja no. takie kaleki. Powijesz? Kalectwo. No. O -o. Karinka, jesteś gotowa? Nie. Start. No, nie mogę, No przybliż się bardziej. No, nie mogę, ty, no. no dawaj. No bliżej Karina. Jesteście gotowi? Tak ja. ja, ja jestem gotowy Czekaj <grywia> Czekaj Czekaj, czekaj Trzy, cztery, start! Ja, ja nie będę mówił co ja robię po godzinach Ale nic w tym domu Nic w obrębie tego domu żeby nie było To raczej nie robić żadnych dodatków. Ja sobie by... grzecznym. Trzeba pisać ładne komentarze. Nie bardzo przy... ładne. E, dobrze. E, także cóż, no jak widzieliście, trzeci odsę Viola zgarnęli Everything. E... Wszystkie pieniądze, jakie Cieńka! były dostępne no w... na tym odcinku. No to proszę. Za Poza to płacę, proszę, zaraz. nie teraz za kamerami. Nie, dobra, nieważne. Poza kamerami już się rozliczymy. Wypłacę. No dodatkowe pieniążki po... za to, że wszystkie Nie, nie, nie ma dodatkowych Pobrań, pieniążków. Ciesz się, wygrałaś 1500? Po... Na połowę, po 750, dobra, po 750, dobra, w każdym razie, no cóż, mam nadzieję, że odcinek się podobał, jeżeli ty jeszcze nie zostawili subskrypcji, to zostaw subskrypcję, no i zostaw oczywiście łapeczkę w górę, jeśli chcesz więcej takich odcinków, no a my cóż, widzimy się w następnym odcinku, no i do zobaczenia Państwu.